Podpisy zostały już przez nas zebrane. W tym tygodniu rejestracja list. Drużyna Koalicji Obywatelskiej to najlepsi z najlepszych. Powiem bardzo nieskromnie, bo jestem dumny, że wspólnie z panią posłanką Moniką Rosą e, mamy zaszczyt przewodzić takiej e, świetnej, świetnej drużynie. Wybory to jest gra zespołowa. Wybory to jest gra, by pokazać, że oferta dla województwa śląskiego, dla naszego okręgu wyborczego to jest coś, co przyciąga wyborców. Dlatego są z nami samorządowcy, są z nami przedsiębiorcy, są na naszych listach ludzie doświadczeni, którą, którzy już kilka kadencji sprawują swój mandat, ale są również debiutanci. Jedno jest pewne. Będziemy gryźć ziemię, będziemy robić wszystko, by oferta Koalicji Obywatelskiej przekonała was do tego, by piętnastego października oddać na nas, na nas swój głos. Ale dzisiaj bardzo ważne jest, by w tym miejscu powiedzieć, że to nie będą zwyczajne wybory. Widzimy doskonale, że cały państwowy aparat jest zaangażowany w to, by zminimalizować klęskę Jarosława Kaczyńskiego i wysłanego być może na Śląsk po raz kolejny pana Mateusza Morawieckiego. Cały aparat państwowy, łącznie, pomijam już media rządowe, ale przede wszystkim finansowanie kampanii wyborczej z, z waszych pieniędzy, z pieniędzy polskich podatników. E, angażowanie kolejnych fikcyjnych instytucji do tego, by, by opluwać e, przeciwników politycznych. Takim najgorszym przykładem tego, jak nierówna będzie to walka, jakimi metodami ta władza będzie się posługiwać, jest wczoraj powołana nielegalna bolszewicka komisja Lex Tusk. Kaczyński, który stchórzył przed Donaldem Tuskiem w debacie, który stchórzył w okręgu wyborczym przed Donaldem Tuskiem, uciekając do pięknego województwa świętokrzyskiego, tym razem próbuje udawać, że tworzy jakąś komisję, która ma wyjaśniać rzekome rosyjskie wpływy. Przypomnijmy, panie Kaczyński, że pan rządzi w Polsce od ośmiu lat. Miał pan do dyspozycji prokuraturę, wszelkiego rodzaju służby. Osiem lat miał pan czasu na to, by wyjaśniać ewentualne wpływy rosyjskie. Dlaczego pan, panie Kaczyński, tego nie zrobił? No odpowiedź jest bardzo prosta. Bo gdyby Kaczyński miał wyjaśniać rosyjskie wpływy i politykę rosyjską w Polsce, to przesłuchiwać by musiał najpierw Macierewicza, który niszczył jako minister obrony narodowej polską armię, który unieważnił przetarg na obron- na śmigłowce, który wyrzucał doświadczonych natowskich oficerów ze służby. Musiałby przesłuchać pana Tchórzewskiego, człowieka, który odpowiada za, te, za mar- zmarnotrawienie blisko dwóch miliardów złotych na nietrafioną inwestycję w Ostrołęce, w dodatku inwestycję na rosyjski węgiel.
I wreszcie musiałby przesłuchać pana Morawieckiego, tak, posła ze Śląska, oczywiście tylko z nazwy, który prowadził taką politykę energetyczną, że w dwa tysiące osiemnastym roku import węgla ze wschodu do Polski wynosił blisko czternaście milionów ton, podczas gdy w dwa tysiące piętnastym roku było to tylko pięć ton. I ostatnia, taki gwóźdź do tej pisowskiej trumny, to to, co wyczyniał Mateusz Morawiecki, premier polskiego rządu. Kilka miesie-, kilka tygodni przed rosyjską agresją w Ukrainie pan Morawiecki pojechał spotykać się w Hiszpanii na zaproszenie lidera partii Vox z najbardziej proputinowskimi politykami w Unii Europejskiej. Z międzynarodówką Putina, z Orbanem, Le Pen, Salvinim na czele. I to robił premier polskiego rządu, który dzisiaj udaje, że polityka rosyjska i on nie mają ze sobą nic wspólnego. Dlatego te wybory piętnastego października będą miały właśnie ten element. To będzie zderzenie kłamstwa i propagandy ze strony rządzących z prawdą, z uśmiechem, z kompetencją, ale przede wszystkim z sercem dla Polski.